Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial o przestrzeniach, które możemy sobie dawać, robić Bubble.io po to, żeby odsuwać różne elementy od siebie, żeby się po prostu ze sobą nie stykały. Jak to robić? Już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Zróbmy sobie na początku layout naszej strony na kolumn, po to, żeby układać elementy od góry do dołu. Jest kolumn. Weźmiemy sobie grupę, ustawimy ją na środku naszej strony, ustawimy jej szerokość na przykład, dokładnie niech będzie miała 800 pikseli, wysokość niech ma od 0 do nieskończoności. Ok, mamy sobie taką naszą grupę i ustawimy sobie tutaj jakiś inny styl. Może ja zrobię sobie detach i ustawimy sobie styl, który będzie miał jakiś kolor. Ten kolor ustawimy na przykład taki czerwony, ale ustawię mu na przykład 15% przezroczystości. Wtedy jak będę wkładał inne elementy w to, to będę widział, jak to się zachowuje, jak się na siebie nakłada. Skopiuję sobie tę naszą grupę, wkleję ją tutaj w to samo miejsce, paste. Będę miał takie zagnieżdżenie, więc sobie tutaj przesunę jedno od drugiego. Dodam sobie na przykład jakieś przyciski do tego wszystkiego, żeby mi się tutaj wypełniało. Jeszcze jeden przycisk, jeszcze jeden przycisk. OK. Dobrze. I zobaczmy sobie, jak to działa. Mamy teraz ustawioną grupę A, która ma tutaj w layoutie ustawione w marginesach 0,0 i w paddingach 0,0 oraz w gap spacing też ma ustawione 0. Teraz sobie zobaczymy i przejdziemy przez wszystkie z tych elementów. Zacznijmy od paddingu. Padding mówi mi, jak bardzo mój element ma się odsunąć od jego zawartości. Czyli w moim elemencie w grupie A mam teraz grupę B. Jak bardzo chcę, żeby od granicy grupy B była przestrzeń od grupy A, od granicy grupy A. Zobaczmy sobie przykład. Dodam sobie na przykład 12 pikseli od góry i wtedy zobaczcie, moja grupa B dalej się tu wyświetla, ma taką jakby ramkę i dopiero później zaczyna się grupa B. Grupa A się wyświetla, dopiero później zaczyna się grupa B. Zobaczmy sobie, podświetla mi się w taki sposób. Tylko zróbmy edycję na grupie A, bo ja mówię o grupie A A edytuje grupę B, więc wracamy sobie, dodajmy sobie jeszcze raz 12 paddingu dla grupy A, 12, 12, 12. No i teraz od każdej strony dodałem sobie ten padding, tylko w tej grupie B zmienimy sobie szerokość na od 0 do nieskończoności. I co teraz my widzimy? Widzimy grupę B, która jest na środku i ma ona dookoła 12 pikseli wolnej przestrzeni, bo w grupie A zdefiniowaliśmy sobie padding, czyli tą przestrzeń pomiędzy granicą mojego elementu a jego zawartością. Tu jest właśnie te 12. Możemy teraz przejść sobie do marginesu. Możemy też powiedzieć, osiągnąć coś podobnego, mówiąc, że ten element B będzie odsunięty od swojego otoczenia w marginesie o 12 pikseli. Zróbmy sobie to samo, 12, 12, 12, albo może teraz 24, żebyśmy mieli różnicę, 24 i zobaczmy, jak to działa. Jak teraz sobie najedziemy na to, to ten mój element właśnie grupa B, ona mówi tak, ja jestem sobie tutaj, w tym miejscu, gdzie jest ten czerwony, ale dookoła mnie zrób taką ramkę 24 piksele, żeby tutaj nic się innego nie mieściło. Czyli nasz margines mówi o przestrzeni poza danym elementem. On mówi, poza grupą B ma być 24 pikseli takiej wolnej ramki. A zaś jeszcze raz wracając do paddingu, padding mówi, wewnątrz mnie ma być taka wolna przestrzeń między moją granicą a moją zawartością. Mam nadzieję, że to jest jasne. Mamy jeszcze jedną rzecz, jeden element, jedną możliwość do ustawiania takich różnych przestrzeni. Jest to gap spacing. Ono mówi wprost. Możemy sobie zrobić przestrzenie między elementami. Tak jak tutaj mamy teraz ułożony sobie tę naszą grupę w kolumnę, to możemy powiedzieć, żeby te wszystkie nasze przyciski odsunęły się od siebie, nie stykały się ze sobą w taki sposób, że powiemy na przykład row gap jest 6 pikseli. I teraz ja mówię, że 6 pikseli ma być pomiędzy każdym z elementów, który jest wewnątrz mnie, wewnątrz tej grupy B. Moglibyśmy to też osiągnąć w taki sposób, że ustawimy sobie, żeby na przykład ten przycisk miał margines ustawiony na 6 pikseli. Ale te row gap spacing jest takie fajniejsze. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, on mi tutaj powiedział, że każdy element ma mieć między sobą 6 pikseli. I tutaj mamy 6 pikseli i tutaj mamy 6 pikseli. Jakbym sobie teraz miał to osiągnąć za pomocą marginesów, to zobaczmy sobie, zróbmy taki test. Tutaj będziemy ustawiali sobie dolny margines na 6, więc bottom daję na 6. W tym znowu ustawiam na 6 i w tym dolnym już nie zmieniam. Więc za każdym razem muszę każdy z tych przycisków sobie zedytować, zmienić. A tak, ja powiedziałem tak naprawdę w rodzicu, że każdy z tych elementów ma być odsunięty. Więc jeżeli mamy chęć zrobić sobie takie przestrzenie między elementami w jakimś konkretnym miejscu, a nie jakiś konkretny element przesuwać, odsuwać, tylko że chcemy mieć taki równy, fajny układ wszędzie, to mówimy sobie, ustawiamy właśnie ten row gap spacing, bo on mi działa na wszystkie elementy, a nie tylko na wybrane.
Więc w takich właśnie przypadkach lepiej jest stosować właśnie ten gap spacing. Jeżeli nasza grupa byłaby wierszem, to mielibyśmy do wyboru nie tylko row gap, czyli przestrzenie między poszczególnymi wierszami, ale również dochodzi nam kolumna i też mówimy tutaj sobie, żeby się na przykład tam odsunęło o 20 pikseli, żeby te nasze przyciski się odsunęły, więc też nam to tak zadziała. Podsumowując już, mamy sobie row gap spacing i column gap spacing, który właśnie definiuje nam, jak wewnątrz mnie mają być ułożone różne elementy, jak mają być od siebie odsunięte i to jest bardzo często stosowane i przydatne. I druga rzecz, którą ja preferuję, jest używanie paddingów, a nie marginesów. Marginesów lepiej nie używać. Dlaczego? Bo margines mi definiuje konkretnie wygląd konkretnego, poszczególnego elementu, więc wtedy mogę sobie z tego skorzystać, ale jeżeli chcę już robić takie formularze, które wyglądają podobnie na różnych stronach i używają tak naprawdę takich samych ustawień, to lepiej jest użyć sobie paddingu. Dlaczego? Bo padding należy do stylu. W stylu tutaj, jak zrobiłem sobie teraz create new style, na przykład padding 12 go nazwiemy, to tu w stylu definiujemy sobie ten właśnie layout. Jak mi wygląda ten formularz, że on jest na przykład ma za dużą tutaj przestrzeń pomiędzy elementami, pomiędzy tą ramką a jego środkiem, to zamiast teraz odklikiwać i znajdować wszystkie takie grupy, którym zdefiniowałem sobie tak duży padding, to po prostu idę do stylu i robię sobie edit style i mówię mu, hej, używaj jednak 6 pikseli paddingu, a nie 12. Więc podsumowując, najlepiej moim zdaniem mi się najbardziej przydaje stosowanie tych gap spacingów oraz paddingów, a paddingi stosuję w taki sposób, że robię specjalne style danych kontenerów, które mają odpowiednie paddingi.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!